Siemano ziomale! Kiedy ostatni raz nocowaliście poza domem i co to było za miejsce? Mógł być to domek na wsi u babci, jakiś pensjonat, pokój gościnny, hotel, a może nawet kamper lub namiot dla tych najodważniejszych. Wszystkie noclegi poza domem wiążą się z kilkoma bardzo nieprzyjemnymi sytuacjami, a oto najgorsze z nich. Wiadomo, że nocleg poza domem to często całkowity brak luksusów. No i trzeba jakoś to przeżyć. Ale czasem jest też tak, że trudno jest o samo miejsce do spania, o samo łóżko. No i wtedy musimy je z kimś dzielić i spać całą noc w ścisku. Chodźcie dziewczynki, tu będzie wasz pokój.
Dzięki, ciocia.
Tu będziecie spały.
A gdzie jest drugie łóżko?
Jakie drugie łóżko? No ale to jak my mamy się z Kasią pomieścić na takim małym łóżku? Nie, nie ma, jest tylko kanapa.
Przecież my się tu nie zmieścimy.
Ale bez problemu się zmieścicie, wy takie drobne dziewczynki jesteście. Zresztą to tylko trzy noce.
No tak, ale...
A przyjechałyście tutaj zwiedzać i chodzić po górach, a nie spać i się wylegiwać w łóżku, prawda?
Dobra, Kasia, chodź.
Later.
No ale Kaśka, no rozwaliłaś się na całą kanapę, jeszcze całą poduszkę. Mamy jedną poduszkę tylko, weź daj trochę poduszki.
Zostaw! No co ty robisz?
Jak my się tu pomieści? Posuń się!
Sama się przesuń.
Kurde! Ja nie mogę, przecież tak się nie da, nie da spać.
Ja też mam mało miejsca.
Oddaj tą kołdrę! Boże, jak tu niewygodnie. No Kaśka, no ale co ty robisz? No popatrz, patrz jaki mam mi mały skrawek został.
Ale ja tu nie mam w ogóle miejsca.
No jeszcze się pchasz, no weź się przesuń.
Martyna, no nie napieraj na mnie.
Ja, przecież my się nie wyśpimy. Ach. No nie, no jeszcze się pchasz.
No suń się.
Bardzo niefajnie jest, gdy nasz pobyt zepsują nam warunki atmosferyczne. Na przykład gęsta ulewa. Ue. Dobrze, że nazbieraliśmy sobie drewna na całą noc.
O, ale jestem zmęczony.
Ja też.
Co będziemy jutro robić?
To co dzisiaj.
Dobra.
Dobranoc, stary.
Trzymaj się.
Co jest? Gdzie jest ognisko?
O nie! Kapnęło mi na głowę!
Ech, pada deszcz!
O nie, ulewa!
A! Pada, ale pada!
No nie, no tylko nie deszcz!
Nie można nie wspomnieć o komarach. One potrafią zepsuć noc. I gdy nie mamy ze sobą pod ręką żadnych odstraszaczy na te małe potworki, to jesteśmy przegrani.
Śpisz, stary? Śpisz? Hmm.
Seven hours later.
Gdy nocujemy w nowym dla nas miejscu, nieznanym domu, to musimy zmierzyć się z obcymi, dziwnymi dźwiękami. I nie mówię tutaj tylko o zwierzętach, które zamieszkują okolice i urządzają nam pobudki o wczesnych godzinach, ale i o przedmiotach, które wydają naprawdę dziwne i denerwujące dźwięki.
No to, to ja idę do siebie. I co? Mam nadzieję, że będzie ci się dobrze spało.
Powinno być git.
Dobranoc.
Dobranoc.
Głupi zegar!
A few hours later.
Hejka! Jak się spało? Wyspałaś się? Chyba nie.
Noc na łonie natury jest uzdrawiająca, ale niestety wiąże się też z obecnością dzikich zwierząt. I nie chodzi tylko o insekty i inne pełzające paskudztwa, ale o tą większą zwierzynę i tą w dodatku bardzo dziką. To co, chłopaki, idziemy jeszcze do lasu?
Nie, ja już zmęczony jestem, ja idę w kimę, a Borys już śpi.
A, no dobra, to dobranoc, chłopaki, do jutra.
Ten minutes later.
Aligator! Czy mieliście kiedyś tak, że nocowaliście u kogoś i tak się zdarzyło, że nie mieliście nic do przykrycia? No i wtedy cała noc jest naprawdę trudna do przeżycia i uciekamy się do ostateczności. Kurde Kosa, no nie wiem, jak ty nie masz już jak wrócić, nie masz żadnych autobusów, pociągów, no to, no to możesz przekimać się na tej kanapie.
Okej, dzięki.
Ale my już idziemy spać, także dobranoc.
Ech, mokre.
Niekiedy tym, co zakłóca naszą noc, jest strach, spowodowany na przykład creepy miejscówką, w której się znajdujemy, ciemnością albo niepokojącymi dźwiękami. A może to ktoś z naszych znajomych próbował nas nastraszyć?
Mama, ja się obawiam.
No co, Borysku? Czego się obawiasz?
No bo to jest pierwszy raz, kiedy śpię pod namiotem.
No...
Tu mogą być jakieś dzikie zwierzęta albo duchy.
Nie przejmuj się, Borysku, dasz radę, wszystko będzie do...
Mama? O nie, nie ma zasięgu.
Chłopaki! Chłopaki! Jesteście tam?
Chłopaki, cicho! Ja go nastraszę.
O nie, zostałem sam.
Uhu.
Co, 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 to, co to było?
Uhu.
Co, co to za dźwięki?
Uhu.
Aaa! Gdy mamy pecha i trafiamy na miejsce bardzo odosobnione i oddalone od jakiejkolwiek cywilizacji, to musimy zmierzyć się z całkowitym brakiem dostępu do internetu, a czasem nawet i zasięgu. Wtedy nawet samo głupie zadzwonienie do kogoś czy wysłanie es em es a jest niezłą misją. Babciu?
A czy wy macie tutaj może jakieś Wi-Fi?
Co mamy, wnusiu? Wi-Fi?
No, internet.
Internet? Nie, nie mamy takich rzeczy. Przykro mi, skarbie.
A czy jest tu jakiś zasięg?
Zaś, ale zasięg czego?
No, telefoniczny.
A, ten telefoniczny nie, nie, jest tylko jeden telefon na kabel, tam w salonie.
Dobra, zejdę na dół, może na dole znajdę.
Cholera. Dajcie znać, ziomale, które z tych sytuacji przydarzyły się wam samym i jak wyglądało wasze ostatnie nocowanie poza domem. Możecie też napisać, czy lubicie nocować poza domem, czy raczej wolicie swoje łóżko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.